Okej, ostatnia mapa była całkiem spoko. Przedostatnie dwie były okropne. Teraz trafiamy na chyba najgorszą mapę w tej grze. Ona jest najgorsza z bardzo ciekawego powodu, o którym nie wie wielu początkujących killerów. Mianowicie ciężko zobaczyć barbecue i chili. Ciężko zobaczyć aury, ciężko zobaczyć perki, które czytają aury. A, dlatego, że to jest taka dziwna mgła i jest bug od, odkąd gram w tą grę, czyli ponad trzy lata, jest bug, którego nie naprawili, który sprawia, że aury przez tą mgłę nie są widoczne. Ten gościu za dobrze gra, nie? No właśnie, gra bardzo bezpiecznie. Rzuca mi palety na start. Jeżeli go teraz nie złapiemy, to trzeba się go pozbyć szybko. D C? <laughs> To nie była dobra wymiana. Spędziliśmy za dużo czasu nad nim. Jeden hook za jeden generator. Jeden survivor jest na środku i robi generator. Tu wybiega mi Laurie. Nie, Kate, sorry, nie Laurie. Ale ona nie lupuje za dobrze. I chyba nie wie, co to jest buba. A, spieprzyłem. Tu nie ma palety. Okej, o to się sami prosili. Nie będę brał jego, tylko będę brał ją. Ona wyfarmiła sobie kolegę, nie? Za punkty. Także ja ciebie, kolego, zostawiam. Nie chcę go hukować, bo to jest nie fair po prostu. Jego własna koleżanka go załatwiła, nie? Nie lubię czegoś takiego. Sam grasz sur- Survivorem czasami i tak to wpienia, jak ziomeczek zostawia cię na farmicie za hajs. Straszne to jest. Dobra, poszli ją uleczyć. Dobra, teraz spróbujemy zgarnąć tego zdrowego. Czyli tego, co tu został chyba, nie? Po prostu chcę maksymalnie punkty. Nam nie zależy na tym, żeby wygrać albo przegrać tą grę. Zależy nam tylko na punktach. No, tego w sumie nie mogłem dosięgnąć, co?
Sorry, laska, nie miałaś szans. Ale widzisz, że ja gram fair. Także nie bój się, zdobędziesz swoje punkty. O nie, zobacz. Ktoś mi zgarnął hooka sprzed nosa. A mają, mają perka na to. Dość wkurzające, nie będę mówił, ale nie hejcę. Każdy gra jak może. To był błąd, laska. I za to zapłacisz. A nie, to nie jest laska. Sorry. E, to, co zrobił tu źle. Normalnie bym go nie zauważył, bo szukałem jakiejś zdrowej osoby, żeby zhookować. Ale to błąd, który popełnił, to to, że mamy jeden z najgorszych perków w tej grze, czyli Spies from the Shadows, kruki. A tam się leczą. Tamtej nie widzę w jakiś sposób. Mamy kruki i ziomeczek akurat wszedł na ptaka. To, to było bardzo niefortunne. Patrz, jest zdrowa osoba. Punkty. Tak, Meg. Ona ma sprint bursta, więc wystarczy, że ją, no właśnie, nie? Ale chyba nie będzie się lupowała tu, co? Czy będzie? Nie. Co tu zrobiłem? Po prostu się z nimi bawię, nie? Miałem nadzieję, że wyskoczę, ale zapomniałem, że drzwi jeszcze są całe. Tu jest kruk. O, właśnie. No nie, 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 nie. <laughs> To ci się, to ci się nie uda, laska, nie? Teraz pytanie, ona się chowała, bo tu jest też druga laska? Czy po prostu randomowo były... Oni robią generatory razem, więc warto sprawdzić czasami szafkę. Zrobiłem błąd, nie spojrzałem na barbecue i chili. To, to moja wina. Powinienem najpierw spojrzeć, później się bawić szafkę. Chociaż na tej mapie i tak nie widać aur, ale... O, patrz, znaleźliśmy, znaleźliśmy Meg ze Sprint Burstem. Ona weszła do szafki? Nie, nie wiem, gdzie ona zniknęła. Tam jest. Bo kruk mnie zawołał.
Jakoś dziwnie grają ci survivorzy, nie? Nie, nie mogę ich znaleźć. Ale trzeba przyznać, że w tej grze kruki robią robotę, nie? <laughs> Jak na razie najlepszy perk tej gry to kruki. Fajnie, leczył się. Trochę więcej punktów dla każdego. Tu ktoś pracuje? Nie. To pracują tam. No, jest ich raz, dwa. Tylko tu jest szak. Trzecia jest tutaj. O, mhm. Niestety z szakiem jest słabo. No już myślałem, że mi dodżnęła, nie? Niezły jest Tomek. Z szakiem jest słabo. To jest jednak god. E, god loop, nie? Fajnie by kiedyś zrobić klauna i mieć bamboozle. Uwielbiam tego perka. Ratuje gry. Ten poszedł tu, a ta została na miejscu, bo myśli, że jej nie widzę. Kochane barbecue, nie? Ciekawe, czy uciekła, czy siedzi w szafie, co? Jak usłyszała Terror Radius. Tu jedna osoba się lubi w szafkach chować, także wolałem sprawdzić, ale chyba się pomyliłem. Tamci poszli do tego gena. Zostawimy... O, hajsy. No znowu Spice from the Shadows, nie? Patrz jak pięknie. Najlepszy perk tej gry. Ludzie nie doceniają kruków. Gdzie ty poszłaś teraz? Aha, tu jesteś. A, bo tu są dwa Meg. Nie, tak, to jest druga Meg. Ja myślałem, że nie ma. Stoi w rogu? Nie. Ta się nieźle lupuje nawet, nie? Fajnie, zgarniemy paletę. Zawsze więcej expa. Free hit. Nie zawsze musicie używać chainsawa, nie? Czasami warto uderzyć z ręki. I co? No i teraz słabo, nie? Lupowała z myślą o tym, że będę chainsawy używał. Ale z dwojga złego, jeżeli mam jej nie shukować i nie mieć chainsawa. Ten biedny Jake jak biega. Chyba mi ucieknie, co?
Nie, nie uciekło. Barbecue, dwójka jest tam. Jake'a widzieliśmy tu, bo mi zdejmował hooka. Także lecimy od razu do tych generatora tego, ale chyba nie zdążymy, co? Chociaż on nie jest ruszony jeszcze. Musieliśmy je przyłapać. Mhm. Kochamy Bubę za jego moc, nie? Normalnie byś może Demogorgonem nie dostał stuna. Lubię im robić niespodzianki. Daję im trochę czasu, żeby się podleczyli, bo to jest bardzo nie fair, że mamy one hita przy takich loopach, nie? Dobra, zakładam, że oni po prostu się teraz leczą. Jeszcze jest jedno. Okej, są tam. Kopniemy sobie, z racji tego, że nam zależy na punktach, żeby kupić sobie postaci. Kopniemy sobie, zniszczymy drzwi, to już jest dwieście, trzysta chyba punktów, nie? Jeżeli oni mnie nie widzieli, to wyjdą tędy. Jak mnie widzieli, to straciłem czas. Nie widzieli. Sprint burst? Nie. No to spoko. <laughs> I kolejny raz, najlepsze value, kruki. Serdecznie polecam ptaki. Jeżeli, jeżeli nie macie kurczę perków, którymi możecie grać, to ptaki, ptaki wygrywają gry. To co, dajemy mu hacza czy nie? Ja generalnie nie jestem taki chętny w dawaniu teraz haczy. Um, a, jeszcze jest jedna, faktycznie. Nie jestem chętny w dawaniu haczy, bo nie mieliśmy żadnych addonów. Nikt nie rzucił ciastem, nie rzucił niczym, z czego my mamy więcej punktów. Teraz temat, czy ona tu nie siedzi, nie? Bo to jest... Nie, nie ma jej. Dobra, zrobiłem błąd. Tam był ptak, więc na pewno ktoś był w tą stronę. Zakładam, że poszli na środek? Może? Tu nie słyszę. Tu nie ruszono od kopnięcia. I widzimy jedną osobę w tle, która biegnie dalej. Tak, biegnie dalej. Dwie osoby w tle, fantastycznie. E, wolę Mac.
Z Meg są memy, że <laughs> jak widzisz defaultową Meg, to od razu wiesz, jakie ma perki, nie? Dobra, ten ziomek mnie strasznie wkurza. To jest... Próbuje mi zgarniać pod nosem hooki. Także sorry bro, nie dostajesz hacza, chyba że go znajdziesz przede mną. To jest taki dick move, bo gość ewidentnie trochę potrafi grać i wchodzi na low ranki tylko po to, żeby nie dawać low rank killerom żyć. Jak nie użyję teraz, to on tutaj ma bardzo dobrego loopa, no. Nie ma problemu, goście, jeszcze mam melee. Widzisz, on używa taktyk e, wysokolevelowych, nie? Chowanie się w szafkach, e, przed tą, przed piłą. To nie są rzeczy, które newbie potrafią. To jest po prostu smurfik. Nie powinien być na tym ranku, tak jak ja, tylko ja nie miałem wyboru. Znaczy, sorry. Zawsze mamy wybór, mogę grać na wersji P S cztery, gdzie mam dwadzieścia F P S ów. Na koniec gry zawsze polecam używać moc, jaka by ona nie była. To dużo, ale co dużo? Masz na myśli, czy to dużo tak tyle rzeczy wiedzieć na tym ranku?